Witaj, oto czytanie dla zodiakalnego byka na tydzień od 20 do 26 stycznia 2025. Sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię w tym tygodniu. Zapytam, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć, a na końcu będzie miły przekaz na temat tego, co pozytywnego szykuje dla Ciebie Wszechświat w tym tygodniu. Będzie też afirmacja, którą możesz powtarzać, żeby te dobre rzeczy do siebie przyciągać. Pamiętaj, że to czytanie kolektywne. Bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. Warto zobaczyć swój odczyt dla znaku słonecznego i ascendentu, żeby mieć pełniejszy obraz na ten tydzień. A teraz sprawdźmy, jaka energia prowadzi byka w tym tygodniu. Nie, jeszcze nie ma wyraźnej energii. O, jest. Są dwie energie. Ważny tydzień, ale dla wielu znaków to jest ważny tydzień. Zaraz zobaczymy. O, proszę. Jest bogini Izyda, przeszłość. Obecna sytuacja ma swe źródło w przeszłości, ale jest też karta bogini Jemania. Wielka szansa. Otwierają się przed Tobą wielkie szanse, skorzystaj z nich. Tutaj jest jasna wiadomość, że Twoja przeszłość, Twoja praca, energia, którą włożyłeś, włożyłaś w coś, jakiś projekt, w relację, przedsięwzięcie, dostosuj to do siebie, czytanie kolektywne, ale w przeszłości bardzo dużo pracy i energii zostało włożone tutaj i dlatego pokazuje się przed Tobą wielka szansa. Otwierają się przed Tobą nowe drzwi, albo jest dla Ciebie dostępna jakaś możliwość, opcja, cokolwiek to jest, warto z tego skorzystać. Więc tutaj w tym tygodniu ktoś może zaproponować Ci współpracę. Albo ktoś w końcu może zaprosić Cię na randkę. Więc tutaj jakaś oferta, jakaś wielka szansa się pokazuje dla byka i wszechświat mówi tak, to jest to, warto z tego skorzystać, idź w to. Pracowałeś, pracowałaś nad tym długo. Dla niektórych też widzę wielką szansę w oczyszczeniu się z trudnej przeszłości, jeśli tutaj taki temat jest z Tobą w Twoim wnętrzu. Warto też tutaj z tej szansy skorzystać. Może to być dla niektórych ważna rozmowa, ale nie musi. Tak, czytanie kolektywne, jak zawsze mówię. Dobrze, teraz zobaczymy, co jeszcze idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć, co tutaj dla byka jeszcze w tym tygodniu.
O, nie, nie, nie. Okej. Dosyć sporo kart mamy. Zaraz tutaj, okej, tak. W tym tygodniu udaje się zrównoważyć energię. Też a propos przeszłości, no bo mamy tutaj na ten temat kartę prowadzącą, kartę przewodnią. I tak, tutaj w przyszłości były jakieś trudności finansowe, mogą dalej jeszcze być, tak? Czytanie kolektywne. Oczywiście nie wszystko dla wszystkich, tak? Dostosuj to do siebie. I też tutaj były osoby, które zachowywały się głupio, nie fair. Też to mogły być osoby, które cię narażały w jakiś sposób na problemy finansowe. I tutaj nawet mogły skończyć się jakieś relacje w przyszłości albo współprace biznesowe. Mamy kartę złamanej obrączki. Więc tutaj też, tak jak mówiłam, uzdrowienie przeszłości dochodzi do Twojej energii, dochodzi do niego. Jest wielka szansa na to, warto z tego skorzystać. Czy to jest w procesie medytacji, czy po jakiejś rozmowie z kimś. Tutaj dla każdego to będzie inaczej. Skąd wiem, że energie się wyrównują? Bo mamy kartę wagi. Utrzymuj swoje życie w równowadze. Ta karta też wzywa do tego, by zająć się swoim ciałem, swoją energią, by pamiętać o równowadze praca, życie codzienne, ale tutaj głównie ta karta mówi właśnie o tym, że energie się równoważą. W tym tygodniu dostajesz jakąś dobrą wiadomość, bo owszem, ta karta ptaka mówi o tym, że czekasz na wiadomość, paczkę, list, dokumenty, ale jest tutaj też karta zwycięstwa. Więc wielu z Was dostanie wiadomość jakąś o tym, że coś się udało. Tutaj też możesz się dowiedzieć o jakiejś sprawiedliwości karmicznej a propos kogoś, że tam się coś nie udaje, zwłaszcza jeśli ktoś tutaj w Twoim życiu Ci napsuł, równowaga została zburzona w jakiś sposób, to zostaje przywrócona. Możesz nawet o jakiejś sprawiedliwości karmicznej a propos przeszłej sytuacji się dowiedzieć w tym tygodniu. I tak, tutaj Mamy też kartę, która mówi o tym, że romans wisi w powietrzu, w sensie energii romantycznej. Jest też karta obrączki całej, tak? Więc tutaj też jakaś sprawiedliwość karmiczna może się pojawić, zwłaszcza dla osób z Twojej przeszłości, które blokowały jakąś Twoją relację romantyczną albo biznesową. Dostosuj to do siebie, ale romantyczną może być. Tutaj też, jeśli szukasz miłości, to może się udać, tak, zwycięstwo, poznać kogoś w tym tygodniu. Mogą być też udane zaręczyny, wielka szansa, tak, oferta, to też jest oferta tutaj relacyjna, że tak powiem. Do tego dla wielu z Was może pojawić się nowa praca albo nowa możliwość, jeśli masz swój biznes, zawodowa, bo ścieżka z pieniędzmi czeka na odkrycie i wielu z Was ją odkrywa w postaci tej jakiejś wielkiej szansy. To może być projekt, to może być nowy kierunek też. Tutaj dla każdego troszkę coś innego. W tym tygodniu też będzie przestrzeń na odpoczynek. Warto dać sobie przestrzeń właśnie na to. Albo tutaj też pojawią się pieniądze na zaplanowanie jakichś upragnionych wakacji, wielka szansa, tak? W przeszłości już od jakiegoś czasu marzymy o tej podróży i tutaj mogą się pojawić pieniądze, albo się dowiesz, że niebawem pojawią się pieniądze na tę podróż, będzie można ją planować. Dobrze, za chwilkę sprawdzę, co pozytywnego szykuje dla Ciebie Wszechświat w tym tygodniu. A jeśli to czytanie Ci się podoba, to proszę polub je, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będąc moim subskrybentem masz szansę wygrać czytanie ze mną. Więcej na ten temat jest w opisie. W opisie znajdziesz też mój adres e-mail. Jeśli chcesz zamówić czytanie dla siebie albo amulet ochronny, to napisz do mnie wiadomość. I teraz co pozytywnego, co miłego szykuje dla Ciebie Wszechświat na ten tydzień i jaką afirmację możesz powtarzać, żeby do siebie te dobre rzeczy przyciągać. Tutaj po tej stronie odczyt jest tylko pozytywny. Jeśli pojawią się tak zwane trudne karty, to tylko oznacza, że już z takiej energii się oczyszczasz. Ok, zobaczmy, co tutaj mamy. Zacznę od tego, z czego się oczyszczasz. Tak, tutaj no, wyraźnie osoba jakieś albo osoby, które w przeszłości napsuły ci krwi, jakoś tak słyszę z tej energii hematytu, bo hematyt jest kamieniem, który oczyszcza nam krew. To są osoby bądź osoba, tak, dostosuj do siebie, osoby agresywne, Osoby uparte, znowu agresywne, więc tutaj to mogły być dwie osoby, jedna, to ktoś z tych osób może być spod znaku barana albo innego znaku ognia, lew, strzelec. Tutaj to jest ktoś, kto plotkował o tobie, rozpowiadał nieprawdziwe informacje, próbował tutaj zepsuć też twoją reputację dla niektórych. To jest osoba, która prowokowała wiele nieporozumień między tobą a twoimi współpracownikami, przyjacielami, bliskimi. Tutaj też nawet ktoś mógł próbować rozdzielić jakąś relację, tak? Ale to się nie udaje i to się nigdy nie uda. O tym mówią nam te dwie karty. I tutaj trudno było sobie poradzić z energią tej osoby w pojedynkę, więc też tutaj pomoc od przewodników duchowych, od wszechświata idzie, jeśli chodzi o te trudne osoby. Oczyszczasz się z tej energii, pomoc tutaj przychodzi. No właśnie tak jak mówię, możesz się dowiedzieć o jakiejś sprawiedliwości karmicznej, albo jeśli jeszcze ta sprawa między wami się toczy, to tutaj jakaś pomoc przyjdzie i to zostanie rozwiązane. Tak jak mówiłam, mamy potwierdzenie. Przyjdzie dobra wiadomość w tym tygodniu jakaś. I słyszę, że dla niektórych nie jedna, także warto nadstawić ucha. No i tak, tutaj też, tak jak mówiłam, nowe możliwości zawodowo-finansowe się pokazują, warto z nich skorzystać, z tej wielkiej szansy, ale też może tutaj być dobra wiadomość na temat narodzin dziecka w Twojej rodzinie, albo no, jeżeli chodzi o, jak jesteś w związku, to Twoja partnerka może być w ciąży, albo może Ty będziesz w ciąży. Czytanie kolektywne oczywiście. Tutaj też wyraźnie pokazują się zaręczyny, oświadczyny, bo mamy tak, komplementy od adoratora, diament i tulipan, wielka namiętność. Jak nie oświadczyny, to tak jak mówiłam, jeżeli ktoś szuka miłości, to może poznać w tym tygodniu. No i to jest ktoś jak diament, ktoś, kto cię podziwia, a może już toczy się jakiś romans od jakiegoś czasu i dostaniesz jakiś dar. Tak, od tej osoby, kwiaty, no diament to chyba bardziej przy zaręczynach, ale tutaj też jakaś większa, wielka szansa w miłości, w relacjach się pojawia, ale też w sferze finansowej. Oczywiście nie wszystko dla wszystkich, tak jak mówiłam. Dobra wiadomość na temat Twojego zwycięstwa w jakiejś kwestii, wiadomość bardzo wyczekiwana, też idzie w Twoją stronę. Tutaj energie się wyrównują z tą kartą przeszłości i z tą wagą też czuję, że w przeszłości było trudniej, jeśli chodzi o finanse, czy życie prywatne, czy jedno i drugie, tak?
Ale teraz jest wielka szansa na oczyszczenie, oczyszczająca fala przychodzi, otwierają się przed Tobą wielkie szanse, skorzystaj z nich. A teraz, zodiakalny byku, czas na Twoje słowa mocy. Możesz je powtarzać, afirmować, żeby poczuć swoją moc w tym tygodniu, żeby przyciągać do siebie dobre rzeczy, wielkie szanse. Zobaczmy, jakie to są słowa dla byka. Tutaj mamy to. Cieszę się swobodą twórczą w swojej pracy. Jestem zdolna i kreatywna. No właśnie, tutaj jeśli to nie jest zupełnie nowa ścieżka, nowa praca, to otwierają się przed Tobą możliwości pracy bardziej kreatywnej, masz więcej wolności i bardziej cieszy Cię to, co robisz. Także tutaj też piękna wskazówka jest w tej afirmacji. Zodiakalny byku, zapraszam Cię na moje czytanie z numerem anielskim 111. Zobacz, co nowego manifestujesz w tym roku. Zapraszam też na czytanie z numerem anielskim 333. Jakie trzy słodkie i trzy gorzkie rzeczy idą w Twoją stronę przez następne 3 miesiące. Żeby przejść do jednego z filmów, kliknij w miniaturę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.